Mamy teraz raporty GPS i wybieramy pierwszy podkład dostępny, Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. Ten podkład ze starej wersji widać się nie ładuje. Ortofotomapa też. Administracyjna mapa Polski. No, załadowała się, no, wielka skalowa, więc na tym terenie akurat nam tutaj za wiele nie pomoże. No to wybierzmy sobie coś innego. Krajobrazowa mapa Polski. No też jest wielkoskalowa, bardzo duża tutaj ziarnistość rastra. Osnowa geodezyjna się nie ładuje, cieniowanie też jest problem, hipsometria, no to czyli te stare, stare konfiguracje układów tutaj mapowych w raportach widać, że no nawet uzbrojenie podziemne no po prostu nie ładuje się, to już są inne ustawienia serwerów, więc to nie będzie działać. No, tak jak widać, jest potrzeba, aby zaktualizować listę podkładów.